Jak uniknąć sztywności i wyglądać naturalnie na parkiecie? Co sprawia, że twoje ruchy wyglądają luźno i efektywnie? Punktem numer 1 jest prowadzenie, czyli ty musisz dokładnie wiedzieć, co chcesz zrobić. I teraz tak, kiedy uczymy się systemu Dance Control, mamy bardzo konkretne ruchy, które wykonujemy. Na przykład na poziomie pierwszym mamy obrót lewo, obrót prawo, zmiana miejsca, zmiana miejsca, potem beczka, potem następna beczka, przejście przez biodro, śrubeczka i wiele, wiele jeszcze innych ruchów. I bazując na bardzo konkretnym systemie, ty wiesz, co masz wykonać i te ruchy wyglądają dobrze. Więc musisz wiedzieć, co chcesz robić. A jeżeli chcesz wiedzieć, co chcesz robić, to zapraszam cię do nas do Dance Control. W 2 dni nauczymy cię zajebistych ruchów i będziesz tańczył wtedy z każdą partnerką tak, że zrobisz na niej piorunujące wrażenie i ty będziesz miał również z tego zajebistą frajdę, bo każdy taniec będzie po prostu dla ciebie i dla niej przyjemnością. I drugim punktem jest to, że się spinasz i nie oddychasz. Nie ma nic gorszego, <laughs> jak właśnie spinanie i nieoddychanie. W tańcu nie tyle to są ważne techniki, czyli że wiesz właśnie, jakie ruchy wykonać, co po sobie zrobić, tak aby to robiło wrażenie, ale również jest to, jaką ty energię dajesz lub zabierasz partnerce w trakcie tańca. A tą energię dajesz poprzez właśnie rozluźnienie. No bo jak będziesz pospinany, nie będziesz oddychał, no to właśnie będzie to wyglądało tak. A jeżeli ty się rozluźnisz, łokcie puścisz, rozluźnisz barki, głowę, znając pewną sekwencję ruchów albo ruchy, które ogólnie się uczyłeś u nas, będziesz wiedział, jak je wykonać, to ten taniec będzie dużo przyjemniejszy, bo ona puści, ty puścisz, będzie wam dużo łatwiej, bardziej płynniej. Więc pamiętaj, oddychaj i rozluźnij się. A jeżeli chcesz się rozluźnić, to zawsze są 3 główne miejsca. Nadgarstki, które napinacie w trakcie tańca, bo jeżeli tu napinasz, to od razu cała dłoń, ona to odczuwa. 2, całe przedramię, tutaj zawsze napinacie i to widać po prostu, jak te żyły wyłażą, dziewczyny też to wtedy odczuwają, jak to napinacie. No i oczywiście barki, no bo na przykład pokażę wam ruch na spiętych barkach. Monika, ty żyjesz? Uwaga, robię beczkę. Jak?
Boli mnie wszystko.
Boli mnie wszystko. Jeżeli nie chcesz, żeby taką Monikę bolało wszystko, to rozluźniasz bareczki i wtedy robisz beczułeczkę, mięciutko. Jak było?
Super.
Super, widzicie? Ona zawsze mówi, że super. <laughs> Dziękuję. Zrobię jeszcze raz. Jak teraz? Oh, miód na moje serce. Więc jeżeli chcesz, żeby dziewczyna mówiła super i ekstra, to rozluźnij barki, nadgarstki, przedramiona i wtedy wasz taniec będzie dużo lepszy. Pamiętaj. Trzecim punktem jest to, abyś zawsze miał przygotowany plan A, B, C i nawet D. No bo jeżeli tańczysz, masz jakąś sekwencję ruchów. Świetnie, ale nagle Złamiesz się, nie będziesz wiedział, co zrobić. Nagle będziesz miał pustkę w głowie. To wtedy zawsze przygotuj sobie pewnego rodzaju rozwiązanie. Na przykład wezmę, zrobię teraz serię ruchów. 1, drugi, trzeci, czwarty. I nagle gdzieś tam na przykład wytracisz się, zmieni się muzyka, nie będziesz miał tego swojego rytmu, to zawsze miej przygotowany taki swój wzór. Co zrobić, kiedy nie wiesz, co zrobić. I w tym wypadku daję Ci od razu genialne rozwiązanie. Jeżeli nie wiesz, co zrobić, zacznij od początku. I dzięki temu, nawet jeżeli coś tam spieprzyłeś, zacznij sobie od początku, masz idealne rozwiązanie, jak sobie z tym poradzić. Z drugiej strony, jeżeli to nie zawiedzie, to zawiedzie, albo nie będziesz chciał po raz kolejny powtarzać tego samego, to miej tak zwaną bazę, czy miejsce, gdzie sobie możesz odpocząć, chwilę odsapnąć. I teraz, dobra, co mogę sobie teraz wykombinować? I wchodzi plan C. Twórz i kombinuj na bieżąco nowe sekwencje. No i teraz, będąc w bazie, kiedy już przygotowałem sobie na przykład sekwencję 1, 2, 3, robię ją. 1, 2, 3. I teraz co zrobić, co zrobić, co zrobić? Dobra, baza znowu. I znowu przygotuj sobie kolejną sekwencję. To będzie świetnie działało dla osób, które lubią sobie układać pewnego rodzaju wzory. Natomiast u nas na szkoleniach zawsze są dwa typy osób. Tacy, którzy schematycznie układają sobie wzór. Dobra, zrobię jedno, zrobię drugie, zrobię trzecie. Świetnie to działa, ale są też osoby, które wolą spontanicznie wyrzucać z siebie ruchy. Na przykład tak jak ja. Ja totalnie nie mam zielonego pojęcia, co ja zaraz zrobię. Po prostu wylatują ze mnie te ruchy. Ale jeżeli są momenty, gdzie co dalej, co dalej? Właśnie po to mam bazę, by sobie chwilę odsapnąć, zregenerować głowę, przemyśleć i potem znowu rozpocząć spontan. Więc miej zawsze takie przygotowane chwyty alarmowe, takie asy w rękawie. Czyli nie wiesz, co zrobić? Zacznij od początku. Nie wiesz, co zrobić? Wejdź w bazę. Nie wiesz, co zrobić? Weź taniec solowy. Tańczysz, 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 tańczysz. Znowu, dobra, co dalej, co dalej? Wyjdę w solowo. I cofasz się. I tańczysz chwilę solowo. W ten sposób też dajesz sobie taką przestrzeń mentalną. W partnerce przy okazji trzeba, żeby trochę odpoczęła, by potem znowu rozpocząć taniec i napierdzielać. Tak więc przygotuj sobie zawsze plan B, C, D. To pomaga w tańcu i się czujesz wtedy bardziej pewny. Kiedy tańczysz, nigdy nie daj po sobie poznać, że zrobiłeś błąd. Nawet jeżeli gdzieś tam ruchami nie do końca wiesz, jak go wykonać technicznie, nie pokazuj tego na twarzy, na zasadzie albo kurwa, coś źle. Nie pokazuj tego po sobie. Jak tańczysz, tylko ty wiesz, co miałeś zrobić. Tylko ty wiesz, jaki miał być kolejny ruch. Uwierz mi, że naprawdę żadna dziewczyna nie będzie miała do ciebie pretensji, jeżeli zrobisz jakiś ruch strasznie źle, a jakoś fatalnie. Jakby ważne jest to i tak ostatecznie to, że się macie dobrze bawić. Więc jeżeli popełniłeś błąd, nie pokazuj tego po sobie, po prostu baw się dalej. A jeżeli nie, to punkt do góry. Nie wiesz, co zrobić, zacznij od początku. Nie wiesz, co zrobić, taniec solowy, nie wiesz, co zrobić, baza. Idealne zabezpieczenie. I ostatnim punktem jest to, że jeżeli chcesz się dobrze bawić, to daj sobie czas i bądź cierpliwy. Pamiętaj, że taniec, żeby dobrze tańczyć, to najpierw musisz przejść przez trzy etapy. Pierwszym etapem to jest zdobycie bardzo konkretnych umiejętności. W tym wypadku ruch 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20. Kiedy poznasz pewnego rodzaju umiejętności, potrzebujesz doświadczenia, żeby wykonywać dziesiątki, setki, tysiące razy tych ruchów z daną dziewczyną. Kiedy to przerobisz sobie, pojawia się dopiero komfort, czyli poczucie, że okej, ja już wiem, czuję się komfortowo, jest dobrze. I dopiero na samym końcu jest poczucie pewności siebie, że ty dasz radę, że sobie poradzisz. Pamiętaj, żebyś był cierpliwy. Pierwszy etap, umiejętności i doświadczenie. Drugie, poczucie komfortu. I okej, jakoś sobie radzę. I dopiero na samym końcu jest pewność siebie i poczucie, że tak, wiem, jestem pewny siebie, wiem, jak to wykonać. Więc pozwól sobie na proces, na tą drogę, która zaczyna się na początku pod tytułem nie wiem, co robić. Potem jest kolejny krok, znajdujesz ten materiał, potem jest trzeci krok. Wchodzisz w opis, klikasz link i zapisujesz się na szkolenie Dance Control, gdzie uczysz się umiejętności, budujesz komfort i pewność siebie w 2 dni. Dużo szybciej. Jeżeli chcesz to zdobyć, to zapraszamy Cię razem z Moniką do nas na szkolenia właśnie na tą salę. Tutaj będziemy tańczyli i tutaj nauczymy Cię, jak tańczyć. Dostaniesz umiejętności, komfort i pewność siebie. Brzmi dobrze? To widzimy się na materiałach, nie tylko tu, ale na sali, na żywo. Tak więc do zobaczenia. Trzymaj się.